Celem nadrzędnym XTB jest stworzenie najlepszej aplikacji inwestycyjnej dla każdego, kto chciałby zarządzać swoimi oszczędnościami zarówno aktywnie, jak i pasywnie. No i w zeszłym roku na pewno zbliżyliśmy się do osiągnięcia tego celu, wprowadzając wiele nowych produktów. Między innymi wprowadziliśmy możliwość otwarcia kont IKE w Polsce, ISA w Wielkiej Brytanii. Wprowadziliśmy duże ulepszenia do planów inwestycyjnych. No i niedawno oczywiście wprowadziliśmy portfel wirtualny i kartę wielowalutową. To, co nas bardzo cieszy, że dołączyło do nas prawie 500 tysięcy nowych klientów, co jest wynikiem prawie 60% lepszym niż to, co udało się osiągnąć w 2023 roku. Więc z punktu widzenia naszych założeń biznesowych, to był to dla nas naprawdę świetny rok. Oczywiście, jeżeli chodzi o sam zysk netto, no to w porównaniu do 2023 roku był on o około 8,6% wyższy, ale z drugiej strony, jeżeli byśmy spojrzeli na to z perspektywy przychodów operacyjnych, to były one już prawie 16% wyższe. Jeżeli chodzi o bieżący rok, no to wiadomo, że nasze założenia w ogóle się nie zmieniają, czyli tak naprawdę chcemy się skupić w dużej mierze na produktach, na innowacyjności. I jeżeli chodzi o produkty, które chcielibyśmy wprowadzić w bieżącym roku, to skupiamy się po pierwsze na dwóch produktach emerytalnych, czyli IKZE w Polsce i PEA we Francji, ale dodatkowo chcielibyśmy również zająć się projektami związanymi z wprowadzeniem opcji oraz kryptowalut do naszej oferty. Te produkty są naprawdę bardzo różne, z tego względu, że jeżeli chodzi o produkty emerytalne, to one pozwolą nam dotrzeć do zdecydowanie większej grupy odbiorców, ale z drugiej strony, z punktu widzenia przychodowości, no to na pewno nie będą to instrumenty, które w dużej mierze wpłyną na przychodowość. A z drugiej strony, jeżeli byśmy spojrzeli chociażby na opcje i na kryptowaluty, no to pozwolą nam z jednej strony oczywiście dotrzeć do szerszej grupy odbiorców, ale to, co będzie dla nas bardzo ważne, że będą to pierwsze prawdopodobnie instrumenty poza instrumentami CFD, które pozwolą nam zdywersyfikować nasze przychody i dlatego są dla nas bardzo ważnym projektem. To, co jest pod tym względem kluczowe, że my w obecnym roku planujemy zwiększenie wydatków marketingowych o około 80%. Czyli jest to naprawdę bardzo duży wzrost w porównaniu do tego, co zawsze robiliśmy. Więc poza celem, który jest związany z produktami, z innowacyjnością, To jednym z naszych największych celi jest umocnienie naszej pozycji praktycznie na każdym rynku, na którym jesteśmy. My musimy stać się wiodącą firmą w Europie, która jest pierwszym wyborem dla każdego klienta, który chciałby zarządzać swoimi oszczędnościami. I to jest naszym, no myślę, że bardzo ważnym celem na obecny rok, niezależnie od kraju. W bieżącym roku chcielibyśmy pozyskiwać średnio od 150 tysięcy nowych klientów do 210 tysięcy nowych klientów. Oczywiście ambicje są dużo, dużo większe i mam nadzieję, że oba te poziomy zostaną zdecydowanie przekroczone. W styczniu do 29 dnia obecnego miesiąca już przekroczyliśmy 70 tysięcy nowych klientów, więc no, widać, że tak naprawdę początek roku jest dla nas świetny. I to, co ważne, że my w zeszłym roku po 20 latach cieszyliśmy się z tego, że otworzyliśmy rachunek dla milionowego klienta, więc zajęło nam to 20 lat, żeby dotrzeć do poziomu miliona, a jestem praktycznie pewny, że dotrzemy do poziomu drugiego miliona już w bieżącym roku. Patrząc na rozwój w każdym naszym rynku, to w obecnych latach wyglądała sytuacja tak, że na rynku, w którym jesteśmy albo liderem, albo wśród liderów, to dynamika przyrostu była największa. Więc tutaj trzeba na pewno wspomnieć o Polsce, o Czechach, o Słowacji, o Portugalii, o Rumunii, ale również o Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Ale dlatego między innymi też zwiększyliśmy tak bardzo plany marketingowe na obecny rok, żeby również postarać się dotrzeć właśnie do pozycji lidera lub żeby być wśród liderów na takich rynkach jak chociażby Francja czy Niemcy. Jeżeli chodzi o licencję, to my już otrzymaliśmy licencję w Indonezji i na tym rynku na pewno w dużej mierze byśmy chcieli się skupić w tym roku. I czekamy oczywiście na licencję też na rynku brazylijskim, którą powinniśmy otrzymać w drugiej połowie roku.